Ważniejsza sprawa. Proboszcz wyjechał do miasta. Tylko wejść, wziąć Leninka i wyjść.
Po drodze zabierzemy Sebastiana.
Witam wszystkich przybyłych na mecz Gmina Piaski kontra Okręg Willendorf, a w szczególności burmistrza Willendorfu Helmuta Millera oraz wiceministra Stefana Powałę. Witam zawodników, sędziów oraz nielicznie zgromadzoną publiczność. Tysiąc lat temu doszło do wielkiego pojednania naszych narodów. I w tą okrągłą rocznicę chcemy zaznaczyć wolę i przyjaźń partnerstwa w przededniu połączenia się pod wspólną flagą Unii Europejskiej.
Witam wszystkich zebranych na meczu Gmina Piaski kontra... Zerżnąłeś mi przemówienie.
A dosłownie dwa zwroty, ja nie mam głowy do przemówień.
A więc do boju! Orły!
Ja też krótko. Polska, Deutschland, przyjaźń, Freundschaft!
Orzeł! Wygraliśmy!
Wygranie rzutu monetą to wszystko, na co mogliśmy liczyć. Od początku postanowiliśmy skoncentrować siły na obronie. A dzieci nie próżnowały.
Już początek meczu mamy za sobą.
Niemcy nie potraktowali nas ulgowo. Nasza tysiącletnia przyjaźń zaczęła się kruszyć, a nam zaczęły puszczać nerwy.
Podajesz! No zabiję go! No zostaw go, zostaw! No coś kurwa zrobił! No co? To niech sam stanie. Jaki to strach?
Trener zawsze mówił, że jak piłka dobrze idzie, warto zaryzykować woleja. Trzeba tylko pamiętać, na czyim polu rozgrywa się akcja.
Tak było blisko gram, bramki, grzech było nie strzelić, no.
Trener Wnuk cały czas coś przed nami ukrywał. Prosił tylko, żeby się nie poddawać, żeby walczyć, a wtedy być może starczy nam czasu. Twarze, które pojawiły się na boisku, wydały mi się znajome. Niemcy zgodzili się na dokoptowanie do składu pięciu zawodników, którzy przebywali pod Koszalinem na urlopie.
No i co? Mogą? O, ależ proszę. Cztery do nula. <laughs>
A co wy tam macie, chłopcy?
Nie twoja sprawa.
To nieładnie tak się zwracać do dorosłego.
Oddawaj!
No i cóż my tu mamy? No proszę. To my się nim zaopiekujemy. Pary biata!
Zaraz, zaraz, czy to czasem nie Gadocha? No tak, poznaję, to przecież oni.
Dawaj, Tarik, dawaj.
Czym to się różni od traktora? Tylko ze sprzęgłem trzeba delikatnie.
Grzesiu Lato, król strzelców na mundialu. Szarmach, Ćmikiewicz, Władek Żmuda, ale kopyto.
To nie to.
Pomyliliśmy głowy.
Orły Górskiego, łza się wokół kręci. A mogło być tak pięknie.
Ale wpadłaby, wpadłaby! Panie sędzio, wpa wpadłaby. Wpadłaby. Ka karny. Ale obroniłem. Musisz obronić. Musi.
To koniec. A może Humeniuk przypomni sobie, jak kiedyś koguta na rosół łapał.
A, no tak. Tak jak przewidywałem, zwyciężyła drużyna Znicza Piaski, która otrzymuje puchar. A teraz proszę kapitana zwycięskiej drużyny o odsłonięcie pomnika Bolesława Chrobrego, który wykonany jest przez miejscowego rzeźbiarza Edmunda Czaję.
Edmund! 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 Edmund!